Chyba już poszło nagrywanie, dobra. Raz, dwa, raz, raz, możemy zaczynać. Często mam pomysły, które fajnie by było zrobić, ale ich nawet nie zaczynam. Większość ostatniego czasu e, tak naprawdę realizowałem projekty dla klientów, które owszem były twórcze, ciekawe i inspirujące, e, aczkolwiek brakowało mi cały czas e, takiej możliwości e, robienia rzeczy dla siebie, dla zabawy, e, gdzie jedynym ograniczeniem tak naprawdę była moja kreatywność. Oczywiście wśród projektów trafiały się również takie, które były interesujące i w których miałem wolną rękę, aczkolwiek to nie jest to samo, co robienie dla siebie, dla zabawy. Nie raz, nie dwa była sytuacja, że był naprawdę ładny wschód słońca albo zachód i zamiast wyjść z domu, zabrać aparat i zacząć coś tworzyć, to zawsze pojawiały się pytania, ale po co, dlaczego, nie miało to dla mnie jakiegoś większego sensu. Praktyka to tak naprawdę najlepszy sposób na naukę, więc żeby nie pozostawać w miejscu, wróciłem na ten kanał, żeby mieć miejsce po prostu, gdzie wrzucać te projekty, żeby w mojej głowie wyglądało to tak, że to naprawdę ma sens i że to, co robię, jest wartościowe i komuś to się może przydać. Teraz trochę ograniczeniem jest wychodzenie z domu, ale postanowiłem nie czekać dalej i ruszyć w końcu ten kanał. Dlatego zacząłem pracę nad poradnikami, a jak wszystko już wróci do normalności, oczywiście pojawi się więcej vlogów z zewnątrz, gdzie będzie można zrealizować w końcu pomysły, które chodzą mi już od dłuższego czasu w głowie. Bardzo jest mi miło, że pierwsze filmy tak ciepło przyjęliście. Nie powiem, byłem zaskoczony ilością pozytywnych wiadomości, które dostałem prywatnie oraz komentarzami, które zostawiliście pod filmami wcześniejszymi. To mega motywuje, zwłaszcza po tak długim czasie, gdzie już zapomniałem, jakie to jest uczucie. Zanim jeszcze ruszyłem z tym kanałem i opublikowałem dla Was pierwszy odcinek o mobilnych aplikacjach do obróbki zdjęć, do którego swoją drogą macie link tutaj albo tutaj, zdarzało mi się dostawać pytanie, w jaki sposób uzyskuję taką kolorystykę na zdjęciach, jak je obrabiam i inne tego typu rzeczy. Dlatego w serii z poradników postaram się wyjaśnić te wszystkie zagadnienia. Narzuciłem sobie dosyć duże tempo publikacji i będę starał się publikować filmy co dwa dni. Także jeśli jeszcze nie subskrybujecie, bardzo do tego zachęcam. Jak już mogliście zauważyć, przykładam dużą wagę, jaki materiał dla Was publikuję i zależy mi na tym, żeby te filmy były naprawdę treściwe i w ładnej formie. I już na koniec tego wyjściowo-hamakowego vloga, jako formalność chciałem Wam tylko przypomnieć o subskrypcji oraz zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem. I filmy będę starał się wrzucać Wam co dwa dni, dlatego mogę Wam zagwarantować, że warto. Do zobaczenia!
Słuchajcie, jestem trochę zły, bo e, właśnie skończyłem nagrywać dla Was film e, i zorientowałem się w tym momencie, że na początku nagrania włączyłem nagrywanie, ustawiłem się przed obiektywem i włączyłem nagrywanie. Tak, jak możecie się domyślić, drugi raz kliknięcie spowodowało wyłączenie nagrywania. Teraz lecę drugi raz nagrywać, więc za poświęcenie możecie zostawić łapkę w górę. No ale taki ładny wschód słońca dzisiaj mnie przywitał, że idę napić się kawy i siadać do montażu. No, dzisiejszego dnia chyba nic nie może zepsuć. Trzymajcie się!